Legal Forum, szósty raz, 27 uczestników, tematy związane z prawem w bardzo takim szerokim tego słowa znaczeniu, poziomy, na których studenci reprezentują swój język, bo tu o to nam głównie chodziło, to poziom B2 i C1, czyli te poziomy wyższe. No jesteśmy w trakcie przesłuchań, zobaczymy. Na razie poziom jest tak mniej więcej wyrównany, aczkolwiek tak jak co roku są lepsze i gorsze prezentacje, wiadomo.
Wzięłam udział w Legal Forum, ponieważ uważam, że jest to bardzo ciekawe wydarzenie, zarówno pod względem języka angielskiego, jak i pod względem prawa. No, wzięłam w nim udział przede wszystkim dlatego, ponieważ bardzo ciekawa była opcja tego, żeby nie zdawać egzaminu, natomiast przede wszystkim też po to, żeby nauczyć się czegoś nowego, sprawdzić się, móc pokazać się przed szerszą publicznością, sprawdzić swoje możliwości przed mówieniem wśród innych ludzi.
Na pewno ciekawe doświadczenie, pewnego rodzaju próba. No i też nie wątpię, nie oszukuję, że chcę zawalczyć o zwolnienie z egzaminu, jak z ustnego, jak i z całej części.
Konkurs ten daje duże możliwości, przede wszystkim przećwiczenia naszych umiejętności przed publicznością, jakiegoś wystąpienia, obycia się też z tym, bo wiadomo, że nasza praca późniejsza będzie wiązała się z mową przed publicznością i oczywiście nagroda, zwolnienie z egzaminu, bardzo fajna, to bardzo duże odciążenie w przypadku, gdy mamy w trakcie sesji po 5 egzaminów bardzo trudnych z różnych tam dziedzin prawa.
Ci najlepsi będą zwolnieni w całości z egzaminu, ponieważ żeby przystąpić do tego forum, musieli wykazać się streszczeniem swojej prezentacji, bardzo dokładnie określonym w regulaminie. Musieli również przedstawić bibliografię, musieli się zaprezentować kilkakrotnie przed wystąpieniem. No i teraz w trakcie, a właściwie po przedstawieniu swojej prezentacji muszą odpowiedzieć na pytanie zadane przez kogoś z komisji. Czyli tutaj już nie może być mowy o żadnym przygotowaniu wcześniejszym.
Moja prezentacja miała tytuł Hell in North Korea. Mówiłam o łamaniu praw człowieka w Korei Północnej. Myślę, że poszło mi całkiem znośnie. Odpowiedziałam na pytanie, prezentację powiedziałam w sumie tak, jak chciałam powiedzieć, także myślę, że dramatu nie było, aczkolwiek zawsze wiadomo, mogło być lepiej.
Eutanazja i pojęcie eutanazji ogólnie i możliwość wprowadzenia eutanazji w naszym kraju, w Europie oraz porównanie do Stanów Zjednoczonych i do normalizacji na ten temat w innych krajach.
Jak nie wygram, to trudno, to jest tylko życie. No. I tak idąc na to forum liczyłam się z tym, że albo zajmę jakieś miejsce, albo nie, dlatego cieszę się, że tutaj nie ma nic do stracenia przede wszystkim.